Jakiś miesiąc temu byłem w Łodzi zaproszony na uroczystości rodzinne i na tych ceremoniach był również obecny inny ksiądz, ksiądz z Łodzi, i na te uroczystości przyjechał tramwajem i opowiadał takie zdarzenie, bo czekając na tramwaj, kiedy już podjechał ten odpowiedni, wsiadł do środka i widział, że taki starszy mężczyzna w takim nawet pośpiesznym krokiem, wręcz nawet biegnąc czasami, chciał zdążyć, żeby jeszcze pojechać tym tramwajem. I sam się przyglądał ten ksiądz, czy mężczyzna zdąży, czy po prostu tramwaj zamknie drzwi i odjedzie. Ale okazało się, że mężczyzna zdążył, wskoczył do tramwaju, zanim od razu zamknęły się drzwi i zdyszany mężczyzna wtedy dopiero zapytał się stojącego w pobliżu akurat księdza, mówi, a jaki to jest tramwaj? Więc ksiądz mówi, no 11. Odetchnął z ulgą, mówi, o to dobrze, mówi, dziękuję bardzo. Na to ksiądz mówi, nie ma za co. I wtedy mężczyzna odpowiedział, z pewnością nie ma za co, ale jest ku temu okazja. Kochani, bardzo mi się ta historia spodobała, dlatego że tak bardzo rzadko okazujemy sobie wdzięczność. Wiele mamy do zawdzięczenia wielu osobom, tyle dobra doświadczamy, a nieraz po prostu to nam tak powszednieje, że już nawet nie chodzi o samą taką werbalną zdolność dziękowania, ale odczuwania nawet w swoim sercu takiej wdzięczności, a naprawdę mamy za co i mamy z tym problem z okazywaniem tej wdzięczności i budzenia wdzięczności dla siebie nawzajem, jak i również dla Pana Boga. A tymczasem od Niego otrzymujemy ten najcenniejszy dar, o którym dzisiaj jest też mowa w tej przypowieści Pana Jezusa, Królestwo Boże, ta uczta weselna, na którą On nam zaprasza, to jest nic innego jak zbawienie, które nam daje. A nam często się tak zdaje, że nam się niebo należy jak psu zupa i normalne, że to w niebie będziemy i tak dalej. Natomiast dzisiaj Ewangelia bardzo pięknie nas ukierunkowuje na to, abyśmy chcieli faktycznie przyjąć ten dar od Pana Boga. Ale do tego jest potrzebna naprawdę wdzięczność, czyli poczucie wielkości obdarowanym darem. To obdarowanie dzisiaj będzie kluczowym takim słowem z tej przypowieści Pana Jezusa. Ale moi drodzy, zobaczcie, sprawujemy Eucharystię, mszę świętą. To jest, moi drodzy, nic innego jak właśnie uczta. Nawet ołtarz to przypomina stół taki biesiadny. O Eucharystii mówi się, że jest to uczta, która ma wyrażać i zapowiadać tę właśnie ucztę w Królestwie Bożym. Tak jak Pan Jezus daje bardzo często taki właśnie obraz. Zresztą, słuchajcie, Eucharystia, słowo Eucharystia pochodzi z języka greckiego i oznacza nic innego jak dziękczynienie. Ta msza święta to jest dziękczynieniem. Przede wszystkim za zbawienie. Nie, że Bozia zdrówko daj, pieniążków, żeby nie zabrakło, to my jesteśmy wdzięczni za to. Nie, to jest dziękczynienie za zbawienie. Bóg daje ci niebo. Bóg daje ci Królestwo Boże. I moi drodzy, ta przypowieść Pana Jezusa o uczcie weselnej, nie trudno jest nam zgadnąć, że tym królem, który wyprawia ucztę weselną, to jest sam Bóg. Ta uczta weselna jest dla Syna Króla, czyli dla Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. A jak jest weselicho, no to znaczy, że były jakieś zaślubiny. To z kim ten Syn Króla, czyli Jezus Chrystus, się zaślubił? Ano z Kościołem, ze swoją oblubienicą, czyli z nami. My jesteśmy Jego oblubienicą, jesteśmy Jego Kościołem. I moi drodzy, właśnie ta uczta weselna to jest nic innego jak ta msza święta, w której dzisiaj uczestniczymy. Bo to jest ofiara Jezusa Chrystusa, która się zrodziła z Jego miłości do nas. To jest Golgota. Na Golgocie ta ofiara Pana Jezusa to jest nic innego jak właśnie zaślubiny z nami. To tam z tej miłości właśnie Pan Jezus daje siebie. Ta miłość się na nas rozlewa. Na nas grzeszników. Dlatego to jest ta uczta weselna, o której dzisiaj mówi Pan Jezus. Tak pięknie nawiązuje ona do Eucharystii. I moi drodzy, co tam się dzieje w tej przypowieści, którą Pan Jezus podaje nam dzisiaj? Otóż król wyprawia ucztę weselną i zaprasza gości, którzy, jak słyszeliśmy w przypowieści, wzgardzili tym zaproszeniem. Nawet sługi, których posyła król, gospodarz, żeby przypomnieć o zaproszeniu, to nawet znieważyli i niektórych pozabijali. Moi drodzy, nie trzeba daleko szukać. Ilu jest takich w świecie, dla których Pan Jezus jest niewygodny. Oczywiście nieraz wielu nie śmie podnosić ręki na Pana Boga, na Pana Jezusa, bo nie wypada, jak to wypadną wtedy w oczach innych, nie? Więc najlepiej wtedy rękę podnosić na Kościół, bo wtedy jest wygodniej, nie? Opluć Kościół. Bo Pana Boga to raczej tak nie wypada, ale Kościół można. A to jest jedno podwórko. To jest oblubienica Jezusa Chrystusa. I są tacy. Miejcie zgadujące oczy. I zobaczcie, oprócz nich są też ci, którzy otrzymali zaproszenie i nie przyjęli tego zaproszenia, to znaczy wymówili się. Zobaczcie, że król nie wydał dekretu, on im nie nakazał przyjść, to było zaproszenie. A jakże bardzo gorliwie się wymawiali, że muszą iść do swego kupiectwa, że musi iść na pole. Skąd my to znamy? Skąd my to znamy? Ilu dzisiaj tutaj zabraknie?
Bo to jest taki wielki wyczyn, ta jedna godzina w tygodniu dla Pana Boga. I oczywiście bardzo wielu ma wymówkę. No cały tydzień haruję, no chociaż ten jeden dzień sobie wypocznę, nie? Bo to jest takie męczące, bo musi godzinę poświęcić dla Pana Boga z całego tygodnia, nie? Albo inne wymówki, albo musi iść do kupiectwa, albo sprawy tutaj no, z gospodarką pilne. Ja nie mówię, że to nie są pilne, są pilne, tylko są rzeczy ważne i ważniejsze. Nie ma większej wartości od Królestwa Bożego, które daje ten król właśnie, to jest ta uczta weselna. A wielu gardzi. Pomyślcie o tym. To jest tak czytelna przypowieść, no naprawdę, no, trzeba być naprawdę ślepym, żeby nie widzieć tego obrazu, o którym Pan Jezus mówi. I wtedy zobaczcie, Pan Jezus mówi, nie byli godni przyjść. Dlatego wyjdźcie na ulicę i zapraszajcie wszystkich. I kto przyszedł na ucztę weselną? Dobrzy i źli, mówi Ewangelia. Tu nie chodzi o to, żebyś był grzeczny, pobożny, święty, bo wtedy pójdziesz do nieba. Nie możesz sobie zapracować na niebo. Oczywiście, że nasza wolna wola, nasze postawy są bardzo ważne, są odpowiedzią na tę miłość Jezusa Chrystusa. Oczywiście, że tak. To nie jest, że to jest bez znaczenia, to jest bardzo ważne. Ale Pan Bóg wie, że jesteśmy grzeszni. Jeden z tych grzeszników mówi do was. Tylko że nasze serce są bardzo skłonne zwieść się szatanowi, bo on tak urabia. Ty się nie angażuj, to zobacz, no gdzie ty, z czym do Pana Boga? Z twoim życiem, z tym całym badziewiem, które masz w życiu. No owszem, no tam módl się do Pana Boga, chodź do kościoła. Niektórzy przyjdą, zaliczą mszyczkę, paciorek odmówią, ale specjalnie nie wchodzą w relację z Panem Jezusem. I tak po obrzeżach się tylko obracają. Bo dają sobie wmówić właśnie to, że to tak zbyt wysokie progi, nie? A Bóg chce cię widzieć w swojej miłości. I tam przyszli i dobrzy, i źli. I ten piękny opis z tym człowiekiem, który nie miał szaty weselnej. Bo tam jest napisane, i to można by się wzburzyć i mieć pretensje do tego króla, a tym samym do Pana Boga, nie rozumiejąc tego, co tam się dzieje, bo się okazuje, że jeden nie ma wśród tych zaproszonych, dobrych i złych, jest jeden, który nie jest powiedziane, czy on jest dobry, czy zły, on jest może nawet dobry, może bardzo pobożny, może nawet święty. Się okazuje, nie ma szaty weselnej. I król, gospodarz, każe go związać, wyrzucić w ciemność, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Oczywiście przekaz jest bardzo czytelny i wiadomo, o co chodzi. Ale dlaczego? O głupią szatę poszło?
No taki problem. No pewnie, że jak się idzie na wesele, no to trzeba się jakoś ubrać, elegancki garniturek sobie skroić, kieckę fajną jakąś ubrać, nie? Krawacik podciągnąć, no i można iść na wesele. No w dresie się na wesele nie idzie, nie? Albo prosto z obrządku jeszcze w gumiakach. No nie wypada, no gdzie z tym? Na wesele? No nie godzi się. Ale tu nie chodzi o to, że on przyszedł w roboczych ciuchach czy coś takiego. Żeby zrozumieć, o co chodzi, i to jest właśnie to tajemnicze słowo, które nam rozjaśni cały przekaz tej przypowieści. To jest to obdarowanie. A to, żeby zrozumieć, o co chodzi, to trzeba wejść w kulturę, w której się to wszystko dzieje. Dla nas jest to niezrozumiałe. My to przebieramy, mamy ciuchów całą szafę, gdzieś tam nas zaproszą na jakąś imprezę czy na wesele, otwieramy garderobę, mamy całą, kobitka staje, oczy otwiera i nie wie, co zrobić, bo kiecek tyle, którą tu ubrać. Garnitur można taki, można w paski, można w pepitkę, różne do wyboru. A w tamtej kulturze nie. Tam szata była bardzo cenna. Przeciętny człowiek, jak miał jakąś tam tunikę, to jak ją założył, to przez całe życie jej używał. Mało kto, bogatsi to mieli dwie może tam jakieś na zmianę odzienie. Bardziej lepsze takie na świąteczne jakieś tam wydarzenia. Ale generalnie to w jednej się chodziło. I teraz, moi drodzy, jak odbywało się wesele, to wówczas organizator, czyli ojciec zazwyczaj, który organizował weselicho, to on organizował takie tuniki, taką odzież weselną. To się wynajmowało, to byli ludzie, co wypożyczali za opłatą oczywiście. I jak kogoś się zapraszało, to od razu z posłańcem, od razu z tym zaproszeniem się słało taką tunikę, taką właśnie szatę weselną. Albo czasami przy wejściu, jak ktoś przychodził, to jak wchodzili już na ceremonię taką weselną, to wtedy ubierali taką tunikę. I ci, którzy tam przyszli na to wesele, otrzymywali takie tuniki właśnie, otrzymywali takie szaty weselne, żeby mieć na przyjęciu. To było bardzo dobre, bo wtedy wszyscy mieli takie same ubrania. Nikt się nie wywyższał, nie? Że ten lepiej, ten gorzej. Nie? Kobitki tak mają, że jak się okaże, idzie na wesele, a się okaże, że kuzynka ma taką samą suknię, jaką ta chciała mieć, to ta już tą samą nie wlezie. Co inną pójdzie uszyć albo kupić, bo nie może tak samo wyglądać. Nie? Tam nie, tam właśnie było fajnie, bo wszyscy wyglądali tak samo. Przy wejściu dostawali takie same szaty i były szaty weselne. A więc uwaga, ta osoba, ta jedna osoba, która nie miała szaty weselnej, to nie dlatego, że jej nie było stać, bo nie miała jak się ubrać, bo nie miała czasu jak się ubrać, nie. Ona po prostu wzgardziła. Ta osoba nie pozwoliła być obdarowaną przez króla.
Po co mi? A ilu mamy takich? Ja to Pana Boga nie potrzebuję. I mówię, można do kościoła chodzić, paciorki odmawiać, ale tak naprawdę ja swoje życie to ja sam sobie ogarnę, nie? I to zazwyczaj w ten sposób wygląda, że sobie Ewangelię dostosowuję do swojego życia, a nie swoje życie do Ewangelii. Czyli nie, że spotkałem Chrystusa, jestem chrześcijaninem i żyję Ewangelią, tylko sobie Ewangelię dostosowuję do swojego życia. To mi pasuje, to przyjmę, o tu się zgadzam, tak, a tutaj jest akurat po mojej myśli, a to jest akurat nawet i pożyteczne dla mnie i korzystne, więc tak, oczywiście tutaj przykład, ale to nie, tutaj z tym to się nie zgadzam. Ja tutaj mam swoje zdanie, a tutaj to nie, to całkowicie to nie ma racji bytu, nie? I sobie Ewangelię dostosowuję do siebie. Czyli nie przyjmuję tak naprawdę tego daru, nie daję się obdarować przez Króla, przez Boga. I tu jest cały klucz. O to tak naprawdę chodzi. A więc nie chodzi o to, czy ty jesteś dobry, czy zły, czy jesteś pobożny, czy niepobożny, czy dobre uczynki masz, czy nie masz. Bo Pan Bóg może cię tak nastroić, że wspaniale to wszystko będziesz przeżywał. To On to może zrobić. On cię może nawrócić, sam się nie nawrócisz. On to może uczynić. Ale nie jest to ważne. I nie jest ważne tak naprawdę samo formalne zaliczanie mszyczki czy modlitewki, a życie moje idzie swoim torem. Tylko tutaj idzie o to, abyś jak tu przychodził, to miał to poczucie, że jesteś na uczcie, że jesteś obdarowany i żebyś ten dar przyjął, a co jest tym darem? Zbawienie. Bo możesz tu przyjść, a nie mieć szaty weselnej. To znaczy przyjść, bardzo pięknie odpowiadać, Pan z wami, z duchem Twoim. Bardzo pięknie odpowiadać i wzniośle się modlić. Ale tak naprawdę nie dopuścisz Chrystusa ze zbawieniem do swego życia. Nie chcesz Jego szaty. Bibliści się zawsze zastanawiali, co to jest ta szata właśnie, której nie miał ten jeden uczestnik tej uczty i go wyrzucili. Tam, gdzie płacz i zgrzytanie zębów. Co to za szata? Jedni mówili dobre uczynki? No nie, bo tam byli i dobrzy, i źli. I święci, i pobożni, i grzesznicy. Dobrzy i źli byli. A ten, co nie miał szaty, nie wiadomo, czy on dobry, czy zły, czy miał dobre uczynki, czy nie miał, czy pobożny, czy niepobożny. Na pewno nie miał szaty. A co ta szata? Nie tyle ważna ta szata, której nie miał, tylko właśnie to, że się nie pozwolił obdarować, że właśnie nie przyjął tej szaty. Ten sam gest, że wzgardził tą szatą, że nie przyjął. Czy wchodzisz w dar zbawienia Jezusa Chrystusa? Czy dajesz się nawrócić? Czy takim jesteś połowicznym chrześcijaninem? Tutaj trochę jestem chrześcijaninem, oczywiście tak, no są tacy, miejcie zgadujące oczy. Tu oczywiście pan, jestem wierzący, oczy wydrapie, jakby ktoś zakwestionował, ale z drugiej strony przyklaśnie złu sytuacji, która tak naprawdę jest w kontrze wobec Chrystusowej Ewangelii, wobec zbawienia.
Zobaczcie, jak pięknie dzisiaj ta Ewangelia może nas nauczyć. Czego? Pozwól się obdarować przez Jezusa Chrystusa. Pozwól się obdarować przez Boga Jego łaską, darem zbawienia, bo On chce Ciebie mieć naprawdę w niebie. Ale tutaj, czy Ty się dasz pozwolisz obdarować, to już zależy od Ciebie. To jest właśnie wola wola. Czy się dasz obdarować Królestwem Bożym? Amen.